Osculati! Osculati. Osculati. W tym ogrodzie za książęcą zmącił duszę mą dziewczęcą, potem ciało zawiódł śmiało na Frascati. Tam, gdy z radia płynął walczyk, wykorzystał Portugalczyk mnie ze szczętem.
Kto?
Vincente Osculati. A kiedy wschód zaczął ciut złocić kwiaty, powiedział mnie twardo, że ne zaplati. Tak bezlitośnie tym zdaniem mnie zranił, że nagle serce uwięzło mi w krtani. Za oknem wiew powiał z drzew na Frascati.
Osculati.
A kiedy wstałam i wyszłam bez słowa, nie wybiegł za mną, nie dofinansował i nigdy nie ujrzy mnie z nim już spati. Osculati, Osculati, Portugalczyku, jak nóż bezlitosny, naciąłeś dziewcząt jak róż w kraju sosny i tylko szept z tobą szedł słów jak liści. Nie uiści, nie uiści. Polak z groszem się nie liczy, jakby nie miał, by pożyczył. Dla rodzinki upominki tańsze zabrał. By odłożył to i owo na książeczkę docelową. Najpierw podjął, potem objął, a nie nabrał. A kiedy wschód zaczął ciut złocić kwiaty, Polak by nie palnął, że ne zaplati. Ach, Portugalczyk tym zdaniem tak zranił, że nagle serce uwięzło mi w krtani. Za oknem wiew powiał z drzew na Frascati.
Osculati. Osculati.
A kiedy wstałam i wyszłam bez słowa, nie wybiegł za mną, nie dofinansował i nigdy nie ujrzy mnie z nim już spati. Osculati, Osculati, Portugalczyku, jak nóż bezlitosny, naciąłeś dziewcząt jak róż w kraju sosny i tylko szept z tobą szedł słów jak liści. Nie uiści, nie uiści.
O dziecko. Tacy dranie się trafiają, naprawdę.
No. Rzeczywiście ci Portugalczycy, tak, tak, no, nie, nie, nie tylko Portugalczycy.
Co tu powiedzieć, tak, tak. No i nie tylko. No nie, pieniądze są wymiernym szacunkiem. Wy, są wymiarem szacunku wobec człowieka, tak.
Tak. No tak.
Ja na przykład za zarobione pieniądze od, od Barnaby, od pana Barnaby, naszego lokatora, kupiłem sobie okarynę.
No, a co takiego? Oka, okaryna?
To jest taki instrument gliniany, taka, taka ma malutka fujarka jak wróbelek, no.
I umiesz na tym grać?
No skądże, no.
Nie wiem.
Postawiłem sobie na półce. Tak.
Mhm.